Dzień dobry, nazywam się Maryla Smukowska. Dzisiaj chciałabym przedstawić, co ja myślę, sądzę i nie moje wiadomości na temat Archanioła Jofiela. Archanioł, imię Archanioł, imię Jofiel mm, oznacza mądrość Boga, niektórzy też mówią piękno Boga i myślę, że można by się było na tym skupić. Archanioł Jofiel, mm, tu jeszcze można powiedzieć, że jest takim archaniołem cichym, takim działającym, działającym poprzez swoje promieniowanie na osoby, które są bardzo wrażliwe, które, które na przykład wchodzą na ścieżkę rozwoju duchowego, które jak gdyby zajmują się pokazywaniem piękna, piękna przyrody, piękna innych ludzi, piękna, jakby można powiedzieć, duszy ludzkiej, także i ciała ludzkiego. I zacznę może od tego, że boska mądrość. O co chodzi według mnie? Z, między, między mądrością a wiedzą, między boską mądrością a wiedzą, według mnie jest różnica. Różnica polega na tym, że wszelka wiedza dzieli, wszelka wiedza analizuje, bada, doświadcza, rozdziela. I tak samo ludzie, którzy się nią zajmują, zajmują się szczegółami, zajmują się, może nie tyle też, nie zawsze zajmują się, ale jest ich własne zdanie na ten temat, tak? Na temat jednego jakiegoś przedmiotu może być kilka, kilka zdań, kilka wersji. Tak, każdy ma według swojego poziomu świadomości, każdy ma na ten temat swoją jakby wiedzę, która jest przepuszczona przez niego, przez daną osobę. Tak? I stąd możemy powiedzieć, że y, ludzie, którzy opisują y, jakąś wiedzę, mogą ją opisywać w różny sposób. I tutaj to jest właśnie jakby Przykład tego, że wiedza dzieli. Na przykład jeden ma takie zdanie, drugi udowadnia, że nie, tak nie może być, jego zdanie jest inne, udowadnia swoje zdanie, tak? I my na początku, na przykład też jak wchodzimy na, na drogę swojego rozwoju, czy to osobistego, czy duchowego, to też każdy z nas szuka tej wiedzy, wiedzy, czyli po prostu jakiejś definicji, jakichś, y, jakiegoś dowodu na to, że coś takiego istnieje, że ktoś przed nami tą drogą szedł, że ktoś coś przerabiał, że ktoś czegoś doświadczył, takich różnych opisów, tak? I opisy te są różne, z niektórymi się zgadzamy, z niektórymi nie. I tu widzimy, że wiedza też analizuje, zajmuje się szczegółami, ogólnie też, ale i szczegółami. I te szczegóły, opisy tych szczegółów też mogą być różne. Natomiast mądrość boska. Mądrość boska według mnie łączy wszystkie elementy razem, tak jakby scala. Stara się harmonijnie połączyć nawet, jak tak się mówi, nawet to, co wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że no nie jest możliwe. Na przykład czarne z białym, czy mężczyznę z kobietą, że tego się połączyć nie da, tak? No bo mężczyzna na przykład inaczej, inaczej jest zbudowany nawet wewnętrznie, nie chodzi mi o narządy, tak, różne, ale chodzi mi o wewnętrzne, wewnętrzne cechy, o jego wnętrze. Na przykład nam się kojarzy mężczyzna z tym, że mężczyzna jest twardy, silny, mocny, jest oparciem, jest dla rodziny czy dla kobiety, jest, ma bardzo dużo rozsądku. Natomiast kobieta jest bardziej uczuciowa, bardziej patrzy na wszystko sercem, bardziej jest delikatna, subtelna. No i wydaje się, że no jeszcze wiele, wiele różnic można by było tutaj znaleźć takich, które no w żaden sposób nie dałoby się połączyć, tak?
Ale zobaczmy, w jednej osobie, na przykład w kobiecie, tak subtelnej, delikatnej, wrażliwej, wydawałoby się, że taka kobieta nie da sobie rady, kiedy zostanie sama na przykład z dziećmi. Bo mężczyzna odejdzie, czy umrze, czy no różne sytuacje są, prawda? I zobaczmy wtedy, tu nie trzeba udowadniać, że w jednym człowieku są zarówno czynniki męskie, jak i żeńskie. Wtedy patrzmy, kobieta potrafi, jeżeli chodzi o na przykład o jej dzieci, bo to najłatwiej widać, najlepiej widać. I, i zresztą znamy tyle przykładów, że ja tutaj nie muszę nikomu tego udowadniać, że kobieta staje, staje się twarda, staje się jakby silna, staje się mocna i wie, co ma zrobić, jak zadziałać, jak zadbać o te dzieci, gdzie się udać, co zrobić. I tak samo, czyli jakby te czynniki męskie widać, są w jednym, w jednej kobiecie. I zobaczmy teraz w drugim, w mężczyźnie. Niby taki twardy, niby taki silny, mocny, ale jakby został też z dziećmi, które kocha, to potrafi sercem patrzeć na nich. Wzbudzają się w nim wtedy uczucia, takie piękne, takie subtelne, takie, no, na którego popatrzylibyśmy wcześniej, no ten mężczyzna nie jest zdolny do takich uczuć. A jednak, czyli w nas jest zarówno, jak to się mówi, mężczyzna, jak i kobieta. Cechy jedne i drugie. Czyli da się tak jakby, ale mądrością boską, połączyć nawet w jednej osobie i jedno, i drugie, męskie i żeńskie. Czyli da się połączyć mężczyznę z kobietą. I na tym właśnie polega mądrość boska, że wszystko da się połączyć, że my wszyscy jesteśmy połączeni. I tu można byłoby też jeszcze głębiej pójść. Co znaczy połączeni? To znaczy na przykład dla mnie, że jeżeli ktoś robi coś złego drugiemu, to do niego wraca, czyli tak jakby sobie robił, tak jakby sobie od razu robił źle. I tu można sobie od razu powiedzieć, jak ja mam na kogoś mówić źle, czy robić źle, to do mnie wróci. To tak jakbym sobie, tak?
Tak jakbym sobie od razu już szykował tą, nega- tą negację, może nawet zwielokrotnioną. Jest tak powiedziane, że zwielokrotnione do nas wraca. I teraz zauważmy tą mądrość Boga. Jeżeli my tak się rozwijamy i szukamy po tych, w tych książkach różnych rzeczy, w pewnym momencie dochodzimy do wniosku, że nie możemy tego znaleźć. To znaczy, to, co czytamy, jest na przykład na poziomie rozsądku, to do nas mówi. To idzie przez rozum, tak? Do nas mówi, jesteśmy do tego przyzwyczajeni, może nieraz są jakieś słowa skomplikowane, ale pomału, pomału to możemy zrozumieć. Dlaczego tak dużo ludzi zostaje na tak zwanym poziomie rozsądku Hawkinsa? Dlatego, że dalej to już trzeba odczuć. Odczuć, bo dalej to już jest na jego, na, na, u niego na poziomach za rozsądkiem jest miłość. Żeby odczuć, poczuć miłość bezwarunkową, poczuć te subtelne energie, no niestety trzeba rozsądek, jakby tak w cudzysłowie mówi, powiedzieć, odrzucić. Odrzucić. Sama pamiętam, jak byłam, jak zaczynałam właśnie wchodzić w energię reiki i po kolei zdobywać te stopnie reiki, tak? I oczytałam się dużo książek. A akurat no, miałam dostęp do różnych, prawda? Ale nigdzie i czułam na przykład w czakrach dłoni, czułam to ciepło i chciałam tak po prostu, no żeby mi ktoś napisał, jak ja to, co ja, co ja właściwie czuję, jak to jest i tak dalej. No i niestety, dopóki nie odpuściłam rozsądku, niczego nie mogłam zrozumieć. Dlatego, że tu nie ma rozumienia. Tu się wchodzi już w uczucia. Tu jest ta właśnie mądrość boska, którą nam pokazuje Archanioł Jofiel. Mądrość boska. I jeżeli człowiek odpuści, że musi to zrozumieć, pogodzi się z tym, że to jest takie, to jest takie, wtedy otwiera się jak gdyby przed nim ta, te energie bezwarunkowej miłości, które wtedy może doświadczyć. Bo tutaj to już chodzi o doświadczenie. Tu nie ma rozumu, tu jest serce, tu jest miłość płynąca z serca.
Czyli mądrość boska. I właśnie Archanioł Jofiel, on jest takim przewodnikiem dla ludzi, którzy się rozwijają, którzy są, którzy są bardzo wrażliwi. On pokazuje im drogę, oświetla im tą drogę, pokazuje, w jaki sposób oni mogą doświadczyć tego, na przykład, czy są na dobrej drodze. Czy to, co doświadczają, to jest to, czego chcieliby doświadczyć, bo to jest trudna droga. Tu nie można powiedzieć, że zdroworozsądkowo wiemy, to, to, to jest takie, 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 bo już tyle ludzi to opisało, wiedzą i tak dalej. Natomiast wchodzenie w energii bezwarunkowej miłości jest trudne, dlatego że my sami siebie warunkujemy. Sami siebie. Tu dochodzi jeszcze ego i w końcu, a co ja tam będę doświadczał, po co ja to będę wchodził i tak dalej. Ale jeśli poprosimy Archanioł, Archanioła Jofiela, pomoże nam, pomoże nam pomału wyjść wyżej, doświadczyć, pomoże nam zacząć patrzeć sercem. I tutaj jest takie przesłanie Archanioła Jofiela, jeśli chodzi właśnie o tą mądrość Boga. Noszę w sobie spokój, aby akceptować rzeczy, których nie mogę zmienić. Odwagę, aby zmienić rzeczy, na które mam wpływ. Oraz mądrość, aby odróżnić te dwie, te dwa rodzaje rzeczy od siebie i czekać na ciebie tak długo, aż zmęczysz się życiową walką i podążysz słuszną drogą światła. Archanioł Jofiel jest właśnie też przewodnikiem jakby światła. Pokazuje nam, oświetla nam swoją istotą, oświetla nam drogę. Mądrością boską rozświetla nam drogę, drogę do źródła. I dlatego nie musimy się martwić, że nie jesteśmy od razu oświeceni, ale cieszyć się tą drogą do oświecenia. Co to znaczy oświecenia? Zrozumienia, świadomości. Podnieść naszą świadomość na tyle, żebyśmy mogli ze zrozumieniem przejść do odczuwania, do odczuwania sercem. I teraz może zajmijmy się tą drugą częścią. Archanioł Jofiel jako istota, jako y, Piękno Boga. Piękno Boga. Archanioł Jofiel pokazuje nam piękno Boga, które przejawia się w materii. Bo możemy sobie tak górnolotnie, prawda, omówić, że no Bóg jest tam, aniołowie są tam, prawda, a ja tu jestem w materii, więc co ma jedno z drugim, tak? Ja nie mam czasu na to, może tam kiedyś, tak? Ale nie teraz. I właśnie według mnie teraz jest ten czas. Dlaczego? Dlatego, że zobaczmy, ile razy jest tak, że pójdziemy gdzieś do parku, czy przechodzimy do pracy, czy przechodzimy do domu, przechodzimy koło parku, czy przechodzimy koło jakiegoś innego miejsca, gdzie ptaki śpiewają i cały czas na przykład, no one śpiewają, jest nam przyjemnie, są tam drzewa w parku, jest jakiś może strumyczek, no w zależności od tego, jakie ktoś ma możliwości, żeby sobie pójść gdzieś, prawda, mówimy się, mówi, mówi się, że idziemy odpocząć. No i posiedzimy sobie w tym parku, wszystko ładnie, pięknie, wracamy do domu. No słyszeliśmy, ptaki śpiewały. I teraz słyszeć śpiew ptaków, a wejść w śpiew ptaków, wejść energetycznie, to są dwie różnice. Dlaczego? Dlatego, że na przykład, kiedy jest nam ciężko, zauważmy, jest nam ciężko, mamy jakiś problem, to wszystko rozgrywa się w ciele mentalnym, czyli po prostu w naszych myślach. Najpierw one kotłują się, ten problem nam nie chce wyjść z głowy, cały czas się nim zajmujemy, chociaż nie chcemy. Chcemy na chwilę odpocząć, nie da się, bo z powrotem, bo z powrotem wraca, wraca i wraca. I prosimy, dobry Boże, pomóż nam, pomóż nam, bo już, no już nie mogę, już nie chcę. I wtedy na przykład słyszymy śpiew ptaka. Może być jednego, może być kilka. Ten sam, który słyszeliśmy wtedy, jak byliśmy, prawda, odpocząć. Może ten sam, może inny, ale dajmy na to, że ten sam. I nagle wchodzimy w ten śpiew, słyszymy tylko ten śpiew. Nic więcej poza nim. I odczuwamy spokój. Odczuwamy taki w sercu spokój. Przestają nam już te krążyć chaotyczne myśli. Wyspokajamy się. Jest taka cisza i tylko ten śpiew ptaka. Czyli weszliśmy w ten śpiew.
czy może w jakieś inne odgłosy przyrody. W każdym bądź razie połączyliśmy się z naturą. Nawet kilka sekund takiego połączenia powoduje, że jesteśmy tacy naładowani, tacy uspokojeni. I wtedy już nie jest nam straszny jakiś tam problem. Znajdujemy rozwiązanie, może zaraz, może za jakiś czas, ale w każdym bądź razie panuje w nas w środku spokój. Uciszyliśmy się. Pamiętajmy, że odgłosy przyrody są na jakby wibracjach miłości bezwarunkowej, na pozycji pięćset. Czyli jak żeśmy weszli w takie energie, podnieśliśmy, podnieśliśmy się na takie wibracje, no to zawsze odczujemy spokój i zaczniemy czuć się lepiej. I to właśnie zawdzięczamy Archanioł, Archaniołowi Jofielowi. Zawdzięczamy tej mądrości boskiej, temu, temu pięknu Boga. Bo przecież to wszystko, co jest stworzone, On stworzył dla nas. Kwiaty, ptaki, drzewa, to wszystko jest po to, żeby człowiek, żeby człowiekowi było tu lepiej. Tylko że my myślimy, no tak, kwiatki sobie kwitną, a ja tu mam problemy. Jeżeli nie zaczniemy wychodzić z tej materii, która też jest energią, gęstą energią, i my w niej przerabiamy jakieś doświadczenia. Jeżeli nie będziemy, a mamy możliwość, przecież posłuchać śpiewu ptaka i tak naprawdę wejść w ten śpiew jednego czy dwóch z rana, czy wieczorem, czy, czy nawet nagrane nieraz ludzie mają i spokojnie możemy w to wejść i poczuć ten spokój, chociaż na chwilę. Niektórzy mówią, że w ten sposób ładują swoje baterie. To prawda. Piękne słońce, piękne kwiaty, niebo błękitne, śpiew ptaków, szum strumienia, albo jakieś piękne krajobrazy, zachody, wschody słońca lub jakieś z drzewami, z polami. No każdy ma swoje, tak? Każdy ma swoje. Tylko jest jedno pytanie. Czy często z tego korzystamy? Mamy to.
I wcale nie musimy gdzieś lecieć. Możemy otworzyć okno i posłuchać tego, tych śpiewu tych ptaków. Możemy popatrzeć na niebo. Chodzi o to, żeby się zatrzymać, zatrzymać w myśleniu. I tu Archanioł Jofiel też ma takie przesłanie właśnie dotyczące piękna, piękna, piękno Boga. Mianowicie takie, że lepiej widzi się sercem. Sercem. Zobaczmy, Archanioł Jofiel zajmuje się osobami, szczególnie osobami, które, które zajmują się pięknem, malarzami i tak dalej, malarzami, czy autorami, czy, czy innymi artystami, ale zwykli ludzie też mogą, to znaczy zwykli, zajmujący się czymś innym, też mogą tego doświadczać, też mogą prosić Archanioła Jofiela, żeby im pomógł, żeby pokazał, żeby też mogli wzrastać, żeby mogli się zatrzymać, żeby mogli w to wejść. Bo co innego słyszeć, a co innego usłyszeć. I tu, jeśli chodzi o to serce, że się lepiej słyszy sercem. Właśnie osoby, które się rozwijają, najczęściej przy medytacji mówi się zamknij oczy, tak? Rozluźnij się, rozluźnij mięśnie, rozluźnij całe ciało i tak dalej, ale zamknij oczy, czyli oczami fizycznymi trudno jest zobaczyć uczucia, czy trudno jest zobaczyć coś duchowego, pięknego. Dlaczego? Dlatego, że to, co piękne, duchowe, jest w nas, w środku, wewnątrz nas. Wewnątrz nas. Więc jeżeli my zamkniemy oczy i posłuchamy śpiewu ptaków, możemy spróbować. Zobaczmy, jaka jest różnica. Z otwartymi oczami, prawda? Robiąc coś i tam gdzieś ptak śpiewa. A zamknąć oczy, rozluźnić się i posłuchać śpiewu ptaków. Czy nie poczujemy tego piękna, czy nie poczujemy tego ciepła, czy nie poczujemy tych wspaniałych energii? To właśnie, w tym właśnie pomaga nam Archanioł Jofiel. Cichy, wrażliwy, pełen piękna, subtelnych energii i oczywiście jest to archanioł, złoto-żółtego promieniowania. Czyli kolor ten mówi nam o mądrości też, tak? O mądrości boskiej. I co ja bym proponowała? Proponowałabym, żebyśmy zaczęli też prosić o mądrość boską. Prosić nie tylko o wiedzę, tak? Że ja mam wiedzieć w tym momencie to czy tamto, ale o mądrość boską. Chodzi o to, żeby nasze działanie i nasze wybory były mądre. Sami wiemy, że jeżeli na przykład coś żeśmy dobrze wybrali, to od razu czujemy się fajnie, czujemy się tacy napełnieni, tacy wartościowi, z taką radością, z, taki, z taką miłością. Łatwiej nam wtedy wchodzić w energię miłości, radości, spokoju. O wiele łatwiej. Może pomódlmy się o tą mądrość boską i żebyśmy mogli dostrzegać piękno, piękno, ale też nie tylko w przyrodzie, ale piękno w drugim człowieku. W drugim człowieku. Dlatego, że to, co widzimy w drugim człowieku, jest odbiciem nas samych. Jeżeli będziemy widzieć piękno w drugim człowieku, zaczniemy dostrzegać więcej piękna w sobie. Dziękuję ślicznie.